Polski Związek Emerytów i Rencistów, koło w Borku Wielkopolskim, corocznie spotyka się na takim spotkaniu senioralnym.
Zgadza się, co roku, w tym roku wyjątkowo w listopadzie, ale zawsze w październiku żeśmy obchodzili. I to jest taki uroczysty Dzień Seniora. Zawsze honorujemy te pary małżeńskie 80-latków, no i prawie co roku są odznaczenia. No dzisiaj jest duża grupa, ale tak zawsze 4-5 osoby są.
Ile osób jest w waszym kole boreckim?
W naszym kole jest 149 osób. 2/3 to są kobiety, 1/3 mężczyźni. Ale mamy rekordową liczbę par małżeńskich, 41 par małżeńskich. Jak na takie koło to naprawdę bardzo dużo.
Jesteście jednym z większych kół w powiecie gostyńskim?
Tak, jesteśmy po Krobi chyba drugim już w tej chwili, a mieliśmy, jak ja przyjmowałam koło emerytów, to było 90 członków, a w tej chwili mamy 150. Ale my też organizujemy i spotkania opłatkowe, i Dzień Kobiet, i pikniki, i wycieczki organizujemy. No, staramy się jak najwięcej tych imprez robić, żeby te starsze osoby przyszły i faktycznie przychodzą bardzo chętnie. A wycieczkę w tym roku mieliśmy czterodniową do Sandomierza, Kazimierza Dolnego nad Wisłą, Lublin, Zamość żeśmy zwiedzili w tym roku. Potem byliśmy na jednodniowej wycieczce na jarmarku chmielowo-wikliniarskim w Nowym Tomyślu. I też mieliśmy piknik letni nad Zalewem w Jeżewie. To taki jest rekreacyjny, mamy gry, różne zabawy, gry sportowe, konkurencje różne, także biorą udział bardzo chętnie z nagrodami, bo zawsze tu Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury nam funduje na nagrody pieniądze, mamy tu zabezpieczone pieniądze.
Faktycznie emeryci w Borku Wielkopolskim nie mają czasu na nudę.
No nie mamy, ja po prostu ja mam ciągle za mało czasu, żeby to wszystko zorganizować, ale mam dużo ludzi do pomocy, także nie ma problemu.